Ogólnie widzę, że mam kontuzję i no niezbyt jeździć na hulajnodze nie mogę, ale to jest właśnie to, że nie mogę jeździć. Znaczy mogę jeździć, ale plecy mnie bolą, bo przeskoczyły mi tam plecy i właśnie to jest kontuzja, która mi utrudnia jeżdżenie na hulajnodze i ogólnie robienie trików jakichś tam prowizorycznych. Także więc słabo jest. Znaczy w sumie jest tak w pół, bym powiedział. Bo fifka tutaj od wczoraj już ten, no, stoi se tu i se czeka, aż się może dzisiaj wezmę, bo po kontuzji właśnie tak trochę jeszcze bolą plecy, ale jest lepiej. Także więc bym powiedział w sumie parze. Tu właśnie fifka jest z bliska już, tu mogę wam pokazać z bliska już ten, on tak z bliska, tak ten zoomą żyje trochę, już ma ten opony troszeczkę, ale tu, no i wiecie, ja sobie zrobiłem przerwę, żeby tej kontuzji nie pogarszać. Także więc tutaj macie kierownicę, wszystko jest git, wszystko si, wszystko tak jak było to jest, tylko tutaj troszeczkę zarysowana, ale tam ten, ale tam ja tam się nie przejmuję, najgorszy deck jest, bo o, najgorszy deck jest, bo patrzcie widzowie, zarysowane już jest, ale to przez to, że ja robię triki i w sumie próbuję robić. Może więc nie. Dobra. I wiecie widzowie, też próbuję robić triki. Także więc jest zarysowane. Tam w pół jest zarysowany deck. No kierownica trochę jest tutaj. Odprysk taki. Ale mnie to tam nie rusza. Także więc tak to się prezentuje. Może dzisiaj będą filmy, nie wiem tego, ale postaram się właśnie zrobić filmy. No, nie wiem widzowie, jak to z tą kontuzją, czy będę mógł jeździć w ogóle na hulajnodze, bo bolą jeszcze troszeczkę. To jest nagle tak jechałem na hulajnodze i Najpierw jechałem na hulajnodze, było mniej bolało, a jak biegłem, to już bolały. Przeskoczyło mi totalnie, nie? Ale żyję, jestem, ruszam się jakoś. <laughs> Nie no, żyję, ruszam się. Wszystko jest prawie w porządku oprócz tego bólu. Ale tak, to nie narzekam na ból. No, że więc macie tutaj fifkę. No i po prostu, no co, no i muszę się kurować, nie? Dla moich widzów. To bye.